Woźnica oglądał się na nią kilkakroć z oburzeniem, a gdy jeszcze raz powtórzyła okrzyk uskarżający się na płoche bruki, zatrzymał swego siwka i wrzasnął: Da czto wy, barynia, w samom diele k moim briukam pristali? A kabi briuki, da, a kabi briuki, isz babu, habi briuki, tak abi briuki, tak a tiebie, baba, czto za dieło? Kiedy dąpę już jako małżonka dobrze sytuowanego urzędnika, pragnąc przyczynić się w miarę możności do awancji i awansów męża, tą niedostateczną znajomością arkanów mowy rosyjskiej. Było to na balu publicznym w mieście gubernialnym pod Uralem. Bal ów zaszczycił swą obecnością miejscowy gubernator oraz jego dorastająca córka, pani Barykowa. Po przetańczeniu walca miała szczęście znaleźć przypadkiem miejsce obok córki gubernatora. Zapragnęła zawiązać miłą rozmowę z kipnutem poduralskiej potęgi. Zapragnęła skorzystać z chwili i coś zrobić dla męża przez pozyskanie przychylności córki gubernatora. Nie toran, od czego zacząć rozmowę, wahała się i gubiła w niepokoju, co by tu hatu. Wreszcie znalazła a śliczną różę przypiętą do stanika uroczej gubernatorówny. Pani Barykowa z zachwytem, rozpływając się w uniesieniu, tonąc w uśmiechach uwielbienia, wyrzekła: Ach, kakaja u was krasnaja roża! Jakież było jej zdumienie, ba przerażenie, gdy wikowa gubernatorskie omdlewająco bolesnym dyszkantem poczęło wołać w kierunku ojca: Papieńka, papieńka, mienia z obieżając, skądże pani Jadwiga Dąbrowski? Łaga to polska róża, to nie roża, tak zdawało się z brzmienia podobna. Samo wyjście za mąż za Seweryna Barykę odbyło się w sposób niezwykły. Małżeństwo obyczajów już na dobrej, już na dobrej. Zdrowy, w sile wieku, przystojny młody człowiek. Pozycja społeczna, urzędnik postanowił ożenić się oczywiście w kraju. Wziął tedy urlop jednomiesięczny i w czasie którym dowolnie ogarnął, po odtrąceniu okresu podróży, wszystko załatwił. Wyszukał sobie doskonałą towarzyszkę życia, wykonał prawidłowe konkury, zjednał sobie przychylność Hanary, doznał wzajemności. Choć panna za czymś tam czy za kimś śledu spazmowała. Wziął ślub, odbył podróż powrotną i nie spóźnił się ani o krok na swe stanowisko. Kędyś u podnóża środkowego Uralu. Uralu. Uralu.